Siemandero, z tej strony Gołąbek. Miał być odzysk miedzi pod olimpiadę, miało być sprzątanie bunkra i robienie paczki do nowego Metaleo przez paczkomat InPostu, ale wszystko zeszło na dalszy plan. A to dlatego, że dostałem wiadomość z Elektropaki, że ruszają ze skupem części elektronicznych już od 25 marca, czyli od poniedziałku. A co za tym idzie, trzeba robić porządki w bunkrze od strony elektroniki. Jak było widać na początku filmu, jest kilka niekompletnych laptopów do rozkręcenia. Cała skrzynka elektroniki do przejrzenia. Pod stołem jeszcze do przejrzenia dwa worki. Ale na pierwszy ogień trafia taki mały kartonik z drobnicą do przesortowania. Razem 6 kg 700. Zaraz sprawdzę, co tam jest i przesortuję te drobne elementy do pierwszej paczki. A więc tak, na razie prawie kilogram kart rozszerzeń. Na razie miks, bo są tutaj zwykłe bez BGA i te droższe, które układy BGA mają. Ale to zobaczę, ile będzie na koniec wszystkich i podzielę już przy pakowaniu. Jak na razie jedna płytka brązowa. Tutaj miks zielonych. Karton 346 gramów, muszę to zapisać sobie. Tu się zbiera demontaż. A tu jeszcze drobnica.
Tu mam miks płytek z napędów CD-ROM, z PC-ów i z laptopów. Miks zielonych, płytki z dysków twardych, procesorki, ramy. Się zamotał wirnik jeszcze, pójdzie do wirników. Dwa telefony, to później. Tu od panela LCD. Wrzucę to na razie do kart. I biorę się za demolkę tego tutaj. No i dobra, po wszystkim. Płytki oddzielone, złom oddzielony. Drobiazgi na odzysk metali kolorowych oddzielone. Na razie to daję do miksu, bo to miks płytek zielonych. Płytki z tabletów też tam idą jako B klasa do miksu. Ta płytka do C chyba. I tu skończę pierwszą część przygotowania na wielki start elektropaki, który przypominam w poniedziałek 25 marca. Już wtedy będzie można wysyłać. Tu niech się zbierają elementy na odzysk metali kolorowych. Zobaczę później w poniedziałek po już pakowaniu elektroniki, ile z tej drobnicy da radę wyciągnąć jeszcze metali kolorowych. A tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego. Piąteczka.